Zawsze pisałem piórem wiecznym, od liceum już, czy nawet od szkoły podstawowej, więc upodobałem sobie pióra wieczne i w pewnym momencie zdecydowałem się z żoną, aby propagować pisanie piórem wiecznym. No i to tak wygląda do dzisiaj i staramy się sprzedawać te pióra wieczne tym ludziom, którzy chcą pisać piórami. W ofercie sklepu są, można powiedzieć, wszystkie pióra wieczne dostępne na naszym rynku, no i nie tylko. Firmy Montblanc, Visconti, Montegrappa, Pilot, Sheaffer, Caran d'Ache szwajcarski, Lamy niemieckie, więc jest Parker, Waterman, jest szeroka gama piór, bardziej lub mniej znanych. I tutaj oferujemy to wszystkim, którzy chcą, bez względu na cenę, nabyć pióro wieczne. Na początek pisania drogi przygody pisarskiej, prawda? I jesteśmy w stanie pomóc. Następnym takim działem zupełnie innym są pióra kolekcyjne. I tutaj obsługujemy tych kolekcjonerów, jeżeli można tak określić. Pomagamy im tworzyć kolekcje, pozbywać się kolekcji, no więc wszystko. Jesteśmy dystrybutorem autoryzowanym i udzielamy gwarancji, takie jak dystrybutorzy danych marek dają. Czyli na dzień dzisiejszy jest to przeważnie 2 lata, no tak jak pewnie jest prawo unijne. Dokładne informacje wszystkie na temat istnienia firmy, jakie mamy kolekcje, co możemy załatwić, jak możemy pomóc, jest głównie na naszej stronie internetowej, to jest www.tompi.com.pl. I mamy swój sklep internetowy, który jest pod adresem www.tompi.pl. Oczywiście można przyjść zawsze z pytaniami do sklepu, można przyjść ze swoim starym piórem, jakimkolwiek piórem i jak tylko możemy, pomożemy w usprawnieniu tego pióra lub wyjaśnieniu, co to jest za pióro, jakie jest pióro. Znajdujemy się w Centrum Handlowym Panorama w Warszawie na Alei Witosa 31, lokal 4.